Siemaneczko, dzisiaj pokażę wam, jak mieć pelerynki Optifine i nawet własne customowe w pełni za darmo. Są też tam skrzydła i inne tego typu dodatki. Więc pierwsze, co robimy, to wchodzimy na Discorda, do którego link dam wam w opisie. I pierwsze, co robimy, tutaj tam się weryfikujemy, jeśli trzeba, i wchodzimy na kanał download i tutaj pobieramy instalator. Ja już go mam pobrany, więc nie będę pobierał go drugi raz. Następnie wchodzimy na kanał CapeBot i tutaj wpisujemy dolar, register i wasz nick z Minecrafta, czyli w moim przypadku byłoby to Grubello. Ja też już jestem zarejestrowany, więc nie będę tego robił. I to by było na tyle w sumie z Discorda. Teraz wchodzimy właśnie tutaj w ten wasz instalator. Otwieramy go. Musimy mieć do tego Java zainstalowaną, więc jeśli nie macie, to zainstalujcie sobie, wpiszcie Java download i sobie pobierzcie. I tutaj, jak widzicie, klikamy install. Mi wyskoczy, że już mam pobrane, no bo mam, ale wam się powinno zainstalować. A teraz, jak już to zrobicie, wchodzicie na stronę 99cape.xyz, klikacie zaloguj się. Tutaj przykrywa was do logowania z Discordem i tutaj na spokojnie możecie się zalogować na swoje konto. Musi być to to samo konto, na którym dołączyliście tutaj. I klikamy autoryzuj. Następnie wchodzimy tutaj sobie do szafki i tutaj nam się powinno zaraz załadować. Tutaj nasza postać i tu są wszystkie pelerynki. Jak widzicie, jest postać i możemy sobie sprawdzić na przykład, jak wygląda. No i tak by wyglądała. Ja mam swoją customową, więc nie będę sobie żadnej pokazywał, ale na przykład mogę wam pokazać jakieś. Jest masa, masa tych pelerynek i za 10 zł można kupić sobie rangę Donator, w której możecie po prostu wysłać wam waszą pelerynkę. Ja, jak pewnie widzieliście na filmach, mam swoją. I tutaj mam też swoje kity i o kitach właśnie teraz wam opowiem. Kity są to rzeczy i różnego typu właśnie zestawy za różne rzeczy, z różnych okazji i tak dalej. Na przykład na otwarcie współpracy z Vertezem dali Vertez Kit, który jest moim zdaniem nawet spoko, są skrzydła, jest czapka, jest trójząb. Jest kit free, który żeby nadać, musicie sobie tutaj wejść na CapeBot i wpisać dolar kit free. Tutaj wszystko macie opisane. I macie kit free. Jeśli sobie nadacie, to tutaj możecie sobie wybrać. Na przykład z kitu Donator podoba mi się skrzydła, podobają mi się skrzydła, ale na przykład nie chcę mieć kasy w ręce, tylko chcę mieć na przykład tutaj młot, a chcę mieć tutaj papugę. I mogę tutaj sobie dowolnie, dowolnie wszystko kustomizować. Więc jeśli to zrobimy już, To możemy przejść do Minecrafta, więc widzimy się w Minecrafcie. Okay, więc jak widzicie, wszystko działa, mam swoją pelerynę, którą zrobiłem samodzielnie. I to wtedy jeszcze, kiedy ja to zrobiłem, donator kosztował 5 zł, teraz kosztuje 10, ale moim zdaniem dalej się opłaca. Te skrzydła także są z donatora. Młot jest z kitu Iron, a papuga z kitu Gold, więc jak widzicie, jest mieszanie kitów, jest to zarąbista sprawa, kiedyś tego nie było, teraz jest. Wstawiałem już taki film na swój kanał, ale bardzo się to zmieniło, przeszli naprawdę dużą przemianę. Jest to wszystko bardzo profesjonalne i fajnie zrobione, więc postanowiłem wstawić reupload. Więc tak, to by było na tyle. Zostawcie suba i lajka, bo chciałbym do wakacji wbić 200 subów, mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. I może będziecie świadkiem, jak rośnie przyszły wielki youtuber minecraftowy. Więc tak, to by było na tyle, siemaneczko.